Witajcie, ciekawscy. Tina Turner to żywa legenda muzyki, jedna z najbardziej znanych i utytułowanych gwiazd na świecie. Mimo że niedługo skończy 82 lata, wciąż jest obecna w sercach pokoleń słuchaczy, a jej hity zna każdy. Okrzyknięta królową rock and a w ostatnich latach babcią rocka, to nie artystka, której muzyka będzie ponadczasowa i nieśmiertelna. Jednak w ostatnich dniach media obiegła niepokojąca wiadomość. Znana z potężnego wokalu i długowiecznej kariery, Tina sprzedała prawa do swojej twórczości. Co to właściwie oznacza? Dlaczego to zrobiła i ile na tym zarobiła? Jej decyzja wielu zaniepokoiła, a niektórzy fani zastanawiają się nawet, czy Tina nie jest poważnie chora. Czy taki krok może oznaczać, że po prostu się żegna? Choć zawodowo wokalistka osiągnęła niemal wszystko, prywatnie przez wiele lat przeżywała prawdziwe piekło. Niedawno też musiała się zmierzyć z największym ciosem dla matki, kiedy jej syn odebrał sobie życie. Choć błyszczała na scenie, los jej nie oszczędzał. Co oni naprawdę wiecie i co u niej słychać? Zostańcie z nami do samego końca i posłuchajcie, zanim jednak przejdziemy dalej nie zapomnijcie o sobie, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami. Jesteśmy pewni, że każdy z Was doskonale zna takie piosenki jak na przykład Golden Eye, Private Dancer, The Best, What's Love Got to Do With It, We Don't Need Another Hero, czy I Don't Wanna Lose You. I to tylko kilka z wielkich hitów z repertuaru Tiny Turner. A jeśli nie kojarzycie muzyki z tytułem, to na pewno po wpisaniu nazwy utworu chociażby na YouTubie i odsłuchaniu pierwszych dźwięków pomyślicie sobie, faktycznie znam to. Nic dziwnego, w końcu blisko 82-letnia dziś Turner, obecna w świecie muzyki od ponad 60 lat, to jedna z najbardziej ikonicznych gwiazd muzyki rockowej i solowej w historii. Jest również jedną z najbardziej dochodowych artystek pod względem sprzedaży koncertów na świecie. Szacuje się, że nakład ze sprzedaży wszystkich wydawnictw Turner wynosi 200 milionów egzemplarzy, co czyni ją rockową artystką z największą liczbą sprzedanych nagrań. Turner to również jedna z najbardziej utytułowanych artystek w historii muzyki. Otrzymała m.in. 12 nagród Grammy, w tym 8 nagród konkursowych, 3 nagrody Grammy Hall of Fame, czyli wyróżnienie przyznawane nagraniom, które w roku nadania nagrody mają co najmniej 25 lat i które wpłynęły na bieg muzycznej historii. Z kolei w 2018 roku do Tiny trafiła specjalna nagroda Grammy za całą kształt twórczości. O jej dokonaniach muzycznych można mówić naprawdę wiele, a gdybyśmy chcieli opowiedzieć Wam o wszystkim, odcinków musiałyby powstać co najmniej kilka. Ikona muzyki XX wieku, uwielbiana piosenkarka, podziwiana jest nie tylko za ogromny talent, energię sceniczną i poczucie stylu, ale też za nieprawdopodobną siłę charakteru. Zniosła w życiu wiele krzywd i przetrwała. Mówiła o sobie, cytujemy: Siła kobiecości, oto kim jestem, dlatego nigdy się nie załamałam. Jej życie prywatne obfitowało w tragiczne zwroty akcji i nie było usłane różami. Ale idźmy od początku. Tina Turner przyszła na świat jako Anna May Bullock 26 listopada 1939 roku w niewielkim mieście Bronzeville w Tennessee. Była najmłodszą córką Zelmy Priscilla i Floyda Richarda Bullocka. Miała dwie siostry. Jako małe dziecko przez pierwszą część dzieciństwa była wychowywana przez dziadków od strony ojca. Później gdy małżeństwo i rodziców się rozpadło, matka uciekła od męża, a mężczyzna założył nową rodzinę i wyprowadził się do Detroit, a Tina znów trafiła pod opiekę babci, lecz tym razem od strony matki. Dopiero gdy babcia zmarła, matka zajęła się dziećmi, a wtedy Tina była już nastolatką. Po latach w jednym z udzielonych wywiadów gwiazda wyznała, że była niechcianym dzieckiem. Matka miała już córki, nie planowała więcej dzieci i chciała odejść od męża, ale zaszła w ciąże. Jak wyznała, Turner, cytujemy: Urodziła mnie, ale czułam, że mnie nie kocha. Nie rozumiałam, dlaczego nie okazuje mi czułości. Nigdy nie miały dobrych kontaktów, piosenkarka szybko stała się niezależna. I na odwczesnych lat przejawiała talent muzyczny. Zaczynała od śpiewania w chórach kościelnych muzyki gospel, która wprowadziła ją w świat rhythm and bluesa i soulu. zawodu miała jednak zostać pielęgniarką. Po ukończeniu szkoły pracowała w szpitalu żydowskim. Punktem zwrotnym w jej życiu był koniec lat 50. To wtedy Tina i jej siostra zaczęły odwiedzać kluby. Był dokładnie 1957 rok, gdy podczas jednego z wypadów po raz pierwszy zobaczyła występ Aika Turnera z zespołem The Kings of Rhythm. Losy w końcu tak się ułożyły, że gdy pewnej nocy w ręce Tiny wpadł mikrofon i zaśpiewała bluesową balladę You Know I Love You, jej umiejętności wokalne zaimponowały Aikowi tak bardzo, że została główną wokalistką zespołu. Mniej więcej w tamtym czasie po raz pierwszy została matką. Miała 18 lat, kiedy urodziła swojego najstarszego syna, który przyszedł na świat jako Raymond Craig 20 sierpnia 1958 roku. Jego biologicznym ojcem był saksofonista Kings of Rhythm Raymond Hill, jednak Tinie nie ułożyło się życie z tym mężczyzną, zostawił ją bowiem zanim ich syn przeszedł na świat. Niedługo później prywatne drogi zeszły się z odkrywcą jej talentu, czyli Ikeem Tarnerem. Gwiazda Tiny po raz pierwszy rozbysła na wielką skalę w 1960 roku, kiedy Ike napisał piosenkę A Fool in Love dla piosenkarza Arta La Wprawdzie 20-letnia wówczas piosenkarka miała śpiewać w tle, ale po tym jak Lassiter nie pojawił się na nagraniach, Aika kazał śpiewać dziewczynie główny wokal, ponieważ zapłacił za czas w studio. Początkowo zamierza użyć tego utworu z jej wykonaniem jako demo, ale został przekonany przez lokalnego DJ-a, aby wysłać płytę do prezesa wytwórni R&B, Sue Records. Ówczesny prezes Jackie Murray był pod wielkim wrażeniem. Kupił utwór płacąc Tarnerowi 25 tysięcy dolarów zaliczki za prawa do niego. To wtedy też Axe zmienił tożsamość artystyczną dziewczyny. Anna May Bullock przestała dla publiczności istnieć. Narzucił jej wtedy pseudonim Tina Turner. Single A Full in Love został wydany w lipcu 60 roku i z miejsca stał się wielkim hitem, podbijając najważniejsze listy przebojów. Po nagraniu piosenki, Turner powiedziała partnerowi, że nie chce kontynuować ich związku. To wtedy miała po raz pierwszy doświadczyć z jego rąk przemocy. Odpowiedział jej wówczas, uderzając ją w głowę. Jak Polata wspominała, ten incydent był pierwszym, kiedy zaszczepił w niej strach, ale zdecydowała się z nim zostać, ponieważ naprawdę się o niego troszczyła. Była już wtedy też w drugiej ciąży. W październiku 60 roku z jej związku z Ajkiem na świat przyszedł Ronald René Turner, znany jako Roni. Kariera duetu Ike i Tina Turner błyskawicznie prężnie się rozwijała. Świadczy o tym chociażby to, że ich kolejny singiel Is Gonna Work Out Fine osiągnął wysokie noty na najważniejszych listach przeboju w 61., zdobywając nominację do nagrody Grammy za najlepsze nagranie rock rock'n'roll. W 1962 roku para przeprowadziła się do Los Angeles. W tym samym roku wzięli ślub, a Tina adoptowała dwóch synów męża z poprzedniego związku. Chłopcy Ike Turner Jr., urodzony w 1958 i Michael Turner, urodzony w lutym 60., byli wręcz rówieśnikami biologicznych synów piosenkarzy. Poprzednia partnerka mężczyzny zostawiła jego i małe dzieci, a Tina wychowywała je jak własne. Przez lata Ike i Tina tworzyli kolejne hity, zdobywali wyróżnienia i nagrody. Byli autorami takich przebojów jak m.in. Idolize You, It's Gonna Work Out Fine, Pull Full i wiele innych. W latach 70. piosenkarka zaczynała też stawiać kroki jako solowa artystka. Z zewnątrz mogło wydawać się, że wszystko w jej życiu układa się idealnie, jednak jej codzienność była piekłem. Przez 16 lat małżeństwa Ike nadużywał wobec niej przemocy fizycznej i psychicznej. Był agresywny i rozwiązły przez wszystkie lata ich związku, co w 68. doprowadziło Tinę do próby odebrania sobie życia. Po latach przyznała, cytujemy, To mój związek z Ajkiem sprawił, że byłam najbardziej nieszczęśliwa. Na początku naprawdę byłam w nim zakochana. Zobacz, co dla mnie zrobił, ale był całkowicie nieprzewidywalny. Choć kiedyś unikała rozmów o tym, co się spotkało, w ostatnich latach otworzyła się na ten temat. Zdradziła, że została zmuszona do małżeństwa, a jej mąż był okrutny, bo od niej zależał. Nie podobało mu się to, że musiał na niej polegać. Jak podsumowała, mężczyźnie ciężko było pogodzić się z jej ogromną popularnością, bo to on wymyślił jej pseudonim i zmusił do jego przyjęcia. Uważał się za ojca jej sukcesu. Jeden z fragmentów jej wypowiedzi brzmiał cytujemy: Nie chciałam się z nim kłócić, bo to zawsze kończyło się podbitym okiem, złamanym nosem, pękniętą wargą żebrem. Zbliżenia intymne również były pełne przemocy i agresji. Zastraszana, poniżana i bita Tina w końcu po kilkunastu latach uwolniła się od męża tyrana uzależnionego od procentów i nielegalnych używek. Kres nastąpił w 1976 roku, gdy pobita uciekła do motelu. Jego powiadała, nie miała absolutnie nic, jedynie 36 centów. Rozwód został sfinalizowany w 1978, a Tina śpiewała i występowała, by spłacić ogromne długi, jakie narastały przez procesy sądowe w związku z niedotrzymywaniem umów, kontraktów i odwoływanymi koncertami duetu Ike i Tina Turner. Dopiero kilka lat później, dokładnie w 1983, nastąpiło odrodzenie kariery 44-letniej wówczas piosenkarki. Tina Turner znów stała się supergwiazdą, gdy w 1984 na rynku pojawił się jej album Private Dancer, który odniósł wybitny sukces komercyjny zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i na arenie międzynarodowej. Narodowej. Jej kariera solowa to kolejne lata i dekady wielkich triumfów w świecie muzyki. Lista hitów i osiągnięć Divi jest zbyt długa, by móc je wymienić. Turner, po wielu latach bycia ofiarą przemocy i kontroli męża, zarówno w kwestiach zawodowych, jak i prywatnych, odrodziła się z popiołów niczym Fenix, a później stała się jednym z najważniejszych artystów, którzy zdefiniowali główny nurt rocka lat 80. XX wieku. Kilka dni temu media obiegła informacja, że gwiazda sprzedała prawa do swojej muzyki wytwórni BMG. Umowa przewiduje, że Tina przekaże swoją część praw do nagrywania i publikacji jej największych hitów i dziesiątek innych utworów, które powstały w ciągu sześciu dekad jej kariery. Podpisane dokumenty nie wpływają jednak na dotychczasowy kontrakt z Warner Music, który nadal będzie dystrybutorem jej muzyki. Jednak w podpisanym przez obie strony porozumieniu znalazły się również zapisy o przekazaniu BMG przez Tinę prawa do nazwiska, wizerunku i jej podobizny. Kwota transakcji nie jest znana, jednak szacuje się, że jednym podpisem Diva zarobiła 50 milionów dolarów. Doniesienia o sprzedaży praw do muzyki wielu jednak zaniepokoiły. Niektórzy zmartwili się nawet, że piosenkarka zdecydowała się na taki krok, bo może być w złym stanie zdrowia i żegna się ze światem. Cóż jej muzyka ciągle jest obecna w rozgłośniach radiowych, więc być może nie wszyscy zauważyli, że gwiazda od lat ogranicza swoje aktywności zawodowe i występy publiczne do minimum, i już dawno przeszła na artystyczną emeryturę. Tina skończy niedługo 82 lata i faktycznie w ostatnich latach powoli żegnała się ze sceną i pojawiała się publicznie tylko przy bardzo wyjątkowych okazjach. W marcu 2021 roku na platformę HBO trafił film dokumentalny poświęcony jej osobie, zatytułowany po prostu Tina. Sama artystka uczestniczyła w jego powstawaniu. W dokumencie na temat życia Tina Turner Diva opowiedziała o najważniejszych momentach kariery i swojej trudnej przeszłości, nie pomijając najtrudniejszego tematu – przemocy domowej, które doświadczyła ze strony byłego męża. Piosenkarka o opiekle, jakie kiedyś przeżyła, otworzyła się dopiero kilka lat temu, wydając biografię. Z kolei w dokumencie przyznała m.in., że choć od trudnych przeżyć minęły dekady, koszmarne obrazy, gdy Ike Turner bił i poniżał, nigdy jej nie opuściły. Pomimo, że udało jej się wyrwać z toksycznej relacji ponad 40 lat temu, artystka cierpi na zespół stresu pourazowego w wyniku traumy, jakiej doznała, będąc ofiarą przemocy fizycznej, i psychicznej. Powiedziała, cytujemy: Te sceny do mnie wracają, prawdziwe obrazy są moim przekleństwem. Gwiazda od wielu lat wiedzie pełne miłości życie u boku drugiego męża, o 16 lat młodszego od niej Erwina Bacha, producenta muzycznego, którego poznała w połowie lat 80. Po ponad 25 latach wspólnego życia w 2007 roku zostali mężem i żoną. Od około 95 roku mieszkają na stałe w Szwajcarii. Gwiazda zrzekła się też amerykańskiego obywatelstwa i aktualnie jest obywatelką Szwajcarii. Choć jej życie ustabilizowało się, nie brakowało w nim tragedii. W 2018 roku życie odebrał sobie jeden z jej biologicznych synów, Craig. Po uwolnieniu się z pierwszego małżeństwa nie była raczej obecną matką. Jeden z jej adoptowanych synów wyznał, że nie utrzymywała z nimi kontaktu przez długi czas, ale zapewniała im byt materialny. Wiadomo jednak, że z Craigiem miała kontakt, bo jak wyznała dopiero po jego śmierci, zorientowała się, że ostatnie rozmowy z nim miały drugie dno. Mężczyzna zamieszczał też z matką zdjęcia na swoim Facebooku. Jak wyznała na Instagramie, pogrzeb syna był dla niej najsmutniejszym momentem jako matki. Cytujemy, Bo choć miał 59 lat, zawsze będzie jej małym dzieckiem. Turner, której majątek szacowany jest na 250 milionów dolarów, najbliższe lata planuje spędzić w spokoju, z dala od mediów i blasku reflektorów. Skupia się na życiu prywatnym, a także na problemach zdrowotnych i dbaniu o siebie. W ostatnich latach mierzyła się z rakiem jelita grubego, przeszła udar mózgu, a także przeszczep nerki, której dawcą był jej mąż. Już dekadę temu mówiła, że ma dość imprezowania i uwielbia emeryturę. Jak niedawno wyznała na swoim Instagramie, cytujemy: Mam 81 lat i jestem szczęśliwsza niż kiedykolwiek. Czy czasami starzenie się może być trudne? Pewnie. Chociaż bardzo lubiłam występować, naprawdę nie mogłam doczekać się przejścia na emeryturę. Wszystko więc wskazuje na to, że fani gwiazdy mogą odetchnąć z ulgą. Jej sprzedaż praw do twórczości nie wynika z faktu, że a gwiazda żegna się ze światem. Bo to jedynie kolejny krok w pożegnaniu ze sceną i zadbaniu o to, by jej dorobek artystyczny trafił w bezpieczne ręce i został dobrze wykorzystany powiedzcie ciekawcy, jaka jest wasza ulubiona piosenka z repertuaru Tiny Turner? Myślicie, że jeszcze kiedyś zobaczymy gwiazdę na scenie na żywo, czy Turner zupełnie zaszyje się w swoim domu? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, jeśli odcinek był dla was interesujący, będzie nam miło, gdy pokażecie go znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć.